Dobra. Uda się.
Jak tam, Dominiczko, zabawa w piaskownicy?
Kiedy?
E, Świetnie mi idzie.
Nie gazuj, nie gazuj!
Tylko,
<laughs> Jak?
Pajk gazuje, pajk gazuje, silnik będzie do dupy.
tylko problem, problem taki, że ciemno trochę. A to ma światło tylko z przodu, więc nie widzę za sobą, czy dobrze robię. Ale nie martw.
Dobrze jest, dobrze jest.
Typa kopie się, kopie.
I powiem wam, że całkiem szybko ten traktor jedzie nawet.
O cholipka, to będzie bardziej problematyczne niż myślałem. Bez światła z tyłu.
Oho! Problemy!
Dobra, dobra.
Ej, i to by nie było głupie, bo na niego można podpiąć podciążnik naprzód.
No, dobra, dwadzieścia pięć tysięcy w
Tyle, że...
A ja bym chciała ogólnie zasugerować, że na promocji jest traktorek.
sumie.
O!
Oho.
A jaki?
Jaki?
Taki też nieduży właśnie.
Ty, a no?
A, M F sześćset.
M F sześćset. I możemy kupić tą słabszą wersję, sześćdziesiąt osiem koni, nie kupować silnika od razu z dupy. Taki jeden silniejszy traktor niech będzie.
No tak, no. No to czyli ten M F sześćset, tak?
Sześćdziesiątka.
No. Ty i kultywator na przecenie. Tylko żeby to się tak potem nie skończyło, że z tych małych nie będziemy korzystać, nie?
Nie ze wszystkiego będziemy korzystać. Dobra, ja jestem już w nim.
To... Aha, jesteś.
A co, chcesz przejechać się do nim?
Właśnie jeszcze tak kminiłem.
Czy coś wziąć? Pamiętaj, że musimy jeszcze mieć na nasiona i tak dalej.
No właśnie.
Pa, jest już, jestem już bliżej jak dalej.
<laughs> Barks dalej walczy.
Do jutra mu się uda. Może. To możemy teoretycznie posadzić dwa pola soi, jedną pszenicę, albo ale mamy trzy pola.
No, albo jedno soja i jedna pszenica.
No a tamto to jest takie malutkie, tam jedna tona wyszła.
Eee, czekaj, kurde. No i spoko.
Matko jedyna. Ja się już nie podejmuję tych przesad.
<laughs>
A, a, dałeś ją tam?
O.
Nie. <laughs> Dobra, to zaraz, wy, gdzieś ją trzeba przyparkować, żeby nie
Nie.
Ty, ja, ja, ja ci pokażę, ja ci pokażę, Baros, patrz.
przeszkadzała.
Cześć, cześć, spokojnie, kiedyś się uda. Muszę się uczyć.
Rób, rób tam, młody, jak chcesz tego kłada.
No i Barox, odbij sobie teraz w tę stronę podjedź, tu, tu podjedź.
Młody!
O no, stop. I cofaj.
Dobra.
Jakoś tam sobie musisz to teraz...
Kaźmierz, ty go uczysz? Jak ty nawet prawka nie masz na traktor.
Dobra, weź. Ale na roli pracuję, tak?
Jeździ po kryjomu po nocy.
Kurde.
Dobra, jak ci tam idzie, Domiczko?
No tutaj to o, już zaorałam jeszcze tę część. I drugie pole.
No tutaj tą kukurydzę, tą kukurydzę też będziemy musieli właśnie zaorać, bo... No,
A ją trzeba też właśnie orać, czy...
yy, tak, chyba tak. Ale te traktory są prędkie.
No. Kurde, muszę wam przyznać, że oranie pola to nie jest moja ulubiona część.
<chuckles> Mi, mi tam ten...
<laughs>
mm, Boże, piłowanie drzewa mi się podoba.
Piłowanie.
O! Mariusz!
Jaki kurwa Mariusz? To nie,
Jak się nazywa?
<laughs>
mi nie pasuje Mariusz.
A jak się nazywasz?
Dobra.
Ja będę... Czekaj, ty jesteś Kaźmierz? Co tam jeszcze będzie? Jak się nazywał ten drugi z tego?
Wła- z, dzi z dzisiu.
Dziś... Włodek! Może ja będę Włodek.
Włodzimierz.
Włodek i Kaźmierz.
Możesz być Włodek. Tam.
Dominiczka będzie Grażyna.
No!
<laughs>
Czemu? Ja nie chcę być Stefan.
<laughs>
No.
Chociaż jak tak myślę, to wolę być
Jak jest takie
To...
Stefan niż
rolnicze kobiece imię? Janina!
Grażyna, o, Grażyna.
Czy Grażyna? Czekaj, bo mnie tu traktor gaśnie. Niby nowy kupił. Kurde.
Basia!
Basia. <laughs> Moc może być. Nowy kupił, a tu gaśnie coś.
E, jak to gaśnie?
We wepchnęli ci używany.
Włodek. Nie, no, no, no bo używany kupowaliśmy, ale, ale, ale miał działać.
Na pletowy. Tfu, na outletowy.
Co w nim idzie? Czekaj, no ja zobaczę.
Weź zobacz tam. Ja popatrzę tutaj.
No nie, no działa dobrze. O co ci chodzi?
A przygazuj.
Mam problem mały.
To.
A dobra, czekaj, bo tu się poluzowało.
Bo mi nie mogę opuścić te-
Tak.
Wyłącz, wyłącz.
O, ale nie obracaj mi go, tylko mi go opuść.
Co tam?
Pa, pa, pa.
Będzie działać?
Dobra, czekaj, zobaczę.
No.
O, dziękuję.
Dobra, działa,
Ja nie wiem.
No, git, pracuję.
lecisz.
Żeby nawet w pługu nie można było.
Pa, pa jaką to ma moc, pa jaką to ma moc.
Młody, pyskuj.
<chuckles>
Kurde, przyszedł, nauczył się przyczepę parkować i już myśli, że jest lepszy od innych.
No bo ten pług jest bardziej do traktora tego właśnie małego. Jak chcesz, możesz yy, dać mi.
O, to zamieńmy się. Weź ten, weź ten mocniejszy, dasz Dominice, bo ona tam orała.
Ja ci dam ten, no. Tak.
Ej, no bo mam bez kitu. Nie działa mi... Nie działają mi bindy nagle. Wait.
Brr.
Dobra, przesiadka.
Dobra, ja wam muszę to drewno stanąć w środku drogi.
Dobra. To ja jadę w takim razie. Miłej zabawy.
No. To jest maszyna!
Gdzie na razie drzewo kłaść? Do jakiejś komórki czy coś?
Tam jest pewnie jakaś wolna...
Jest, jest jedna, pamiętam.
Wolne pomieszczenie czy coś, to możesz tam rzucać niby na razie. Dominika, jak tam oranie ci idzie?
E, Dobrze, dobrze. Miałem małe problemy techniczne, ale już wszystko działa.
Bo ja jadę z lepszym traktorem dla ciebie.
O, dla mnie?
Tak. By ci się lepiej działało.
Potrzebny nam będzie sprzęt leśniczy.
Okej, odłóż te.
Jak mi ktoś kiedyś powie, że, że rola to jest łatwy kawałek chleba, to go w łeb piznę.
Odłóż pół.
<laughs> Co tu? A dobra, myślałem, że ten pług wywrócony stoi.
Dobra, masz.
Dzięki, dzięki.
E, dobra, Barox.
Tak?
My pojedziemy po zapasy do sklepu typu nasiona i jakieś... Czy nasze pola wymagają wapnowania?
Jedno tak.
Pewnie tak.
Nie pamiętam, które, ale jedno tak. Chyba to gdzieś
Ja chyba
Czyli, dobra, czyli wapno, yy,
kukurydzy. Y, Albo nie.
nawóz.
nawóz, tak.
To może waszej? Tam ta, ta pszenica nie wymaga zaorania?
Dobra, będziesz musiał wziąć wózek, Barox.
Ja, ja pojadę na przyczepie.
Ale musimy załadować jakoś.
A nie, dobra, dobra, <laughs> zapomniałem. Dobra. Ja już chciałem pudzianem.
Dobra, ja już wyjeżdżam.
Kurczaki.
On, on jest mniej więcej tak szybki jak ten traktor, więc...
No, dwadzieścia pięć może.
No, mój dwadzieścia sześć jedzie.
A i tak ten pod górkę tym traktorem z przyczepą to i tak pewnie mniej. Znaczy w sumie, no, rozpędzać bardziej.
Dobra, yy, to my jedziemy po zakupy, w, na, na zakupy w takim razie. Barox przy okazji zobaczysz, gdzie jest sklep.
O no właśnie. Podobno mają dodać jakąś taką polską, tylko że jakby Giants ma robić.
No, no, no. Jestem ciekaw, czy będą w stanie e, oddać klimat polskich map.
No. A coś czuję, że raczej takie...
O kurde. Brama do sklepu zamknięta?
O. Jaka audica jechała.
No, od ósmej do dwudziestej, no to nie no, musimy, słuchajcie, poczekać trochę tutaj. Aż nam się, aż nam się sklep otworzy.
Co jest? Ej, ale fajne.
To też jest ciekawe.
Dobra, wiesz co, Barox? Chodź, zjedziemy sobie tutaj na, na tą drogę polną na prawo i sobie poczekamy chwilę.
I da się tutaj manualnie ustawić zmianę biegów? Gdzie to było?
Dobra, tu spróbuję jakoś zawrócić. W takim razie czekamy, aż nam się sklep otworzy.
E, weź znajdź te ustawienia na ten.
Dobra, Baroxie, jeszcze minuta i możemy... Możemy tego, możemy jechać.
No właśnie, w ogóle jak wyglądają te znajdźki? Bo jeszcze ani razu nie spotkałem.
Te koparki to są sabotażyści.
Hmm. Takie kasety jakby. Hmm.
A to to było na początku, jak się zrespiłem w sklepie.
Ta, no no. A możemy powoli podjeżdżać chyba tutaj.
Dobra.
Zaraz się powinien otworzyć.
Elegancko. Ja już mam tą maszynę opanowaną do perfekcji.
Halo!
<laughs> Najdłuższa minuta w życiu.
Proszę otwierać, o!
O!
Zarąbiście. Okej, czy ty będziesz w stanie ładować, czy ja mam ładować? O, jest nasza lina w ogóle.
Ja będę.
No to nie może być Big Bag, musi być co innego. Ale kurde, wtedy tego nie wyciągniemy.
Czekajcie, ja zarzucę, ja zarzucę.
Nie, no musimy kupić paletę chyba, lawetę.
Co, nie, nie, nie ten? Nie włożycie?
Nie da się, no.
Nie, bo są burty, a nawet jak włożymy, no to później nie, nie będzie się dało ich wyciągnąć.
Za... <laughs> A no właśnie, to też.
Czekajcie, czekajcie.
Nie, w sumie wyciągnąć jeszcze dałoby radę. Jakbyś, czekaj.
Laweta piętnaście tysięcy.
Panie. Kupuj. Czekaj, chyba że na promocji gdzieś jest.
Mamy dwadzieścia.
No to piętnaście będzie w porządku, no i tak mamy wszystko kupione już tak naprawdę.
No,
No właśnie. A po drugie, jajka robią dobry interes.
okej.
Jeszcze trochę możesz.
No tyle zostawimy na razie. E, dobra. Wszystko złapałem? Chyba wszystko.
Wszystko.
Dobra.
Oho!
No czekaj, ja mam pomysł już, co to zrobimy.
Powiem ci chyba, że za, za dużo chyba załadowaliśmy. To tak nie działa.
Weź zapnij to naprzód.
A, działa. Poczekaj, po, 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 po... Kurde, daj mi ten. Przybliż linę mi. No, inaczej, bo nie, nie mogę na razie.
Czy ja cofnę? O,
Obróć. Czekaj, yy... Dobra, ja ci podepnę. No, czekaj, stój, stój, stój. Masz?
o miałem przy... O, czekaj.
Dobra. Czekaj, dasz radę jeszcze cofnąć? Czekaj, stój, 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 lina. Dobra. No cofaj, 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 stój. Podaj mi linę tutaj. Wyjdź.
O, mama!
Ale ty podaj, żebym... A, możesz u siebie zaczepić.
Okej. Kaźmierz, podnoś, Kaźmierz.
Dobra, czekaj.
Zobaczymy, co chłopaki z Polski potrafią.
Już podnoszę, sprawdzamy. Okej. Dawaj. Jedziemy, jedziemy. Kurde, dobrze jest.
Fucking go! Kaźmierz, tylko mi tam kierunki puszczaj. Co by przypału nie było.
Lina nam tutaj ratuje tyłek.
Ten jak do kozaka siedzi z tyłu Kaźmierz, kurde, no ale daj radę.
No jak?
No teraz na początku takie... U, panika, o kurde.
O, ty uważaj. Oj, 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 a mi podniosło przód.
Na początku panika, a teraz taki oparty siedzi i mówi, wiedziałem, że się uda.
<laughs> Bez kitu lepiej, żeby policji nie było. Pod prąd jedziesz.
Kurwa, jak oni zobaczą, jak my tu holujemy same traktory, to, to, to koniec po nas. Do więzienia pójdziemy. Kto to się oborą zajmie? Baśka to nie uwierzy, co my tu robimy.
O cholera. O cholera. Policja z tyłu. Korku jeszcze. Mam wrażenie, że zaraz mogą się zainteresować, wiesz? Włodek, depnij tam. Dobra, wreszcie w domu. Patrz, patrz, Baśka, co się dzieje. Patrz, co się dzieje, Baśka.
Ci to pociągiem przyjechali do domu.
Trzeba sobie radzić, tak?
O!
O, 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 o. Dobra. Czy, czy mnie odczepiłeś już? Odczepiłeś, dobra. Yy, to bierzemy, bo to jest tylko... O. W sensie to sobie dajemy gdzieś na bok, bo to jest, to jest do holowania.
Jak to się odpina?
Traktorem. Patrz, Domiczko, jakby co, to jest do holowania. To o. Jakbyś nie miała za co...
Które, które? A, okej, okej, okej.
Jakby, jak nie, jakby nie było za co, za co tam złapać czy coś.